A tymczasem 10 medali Mistrzostw Świata, cała kolekcja Igrzysk Olimpijskich, czyli Adam Małysz jest z Bartoszem Hellerem. Oddaję Ci, Bartek, głos.
Razem z Adamem miałem przyjemność oglądać końcówkę tego konkursu na dużej skoczni. Adamie, stawiałeś na Morgenstern, ale 0,3 i mamy innego mistrza świata, ale też z Austrii.
No dokładnie, ja myślę, że troszkę dzisiaj warunki rządziły i to było widać. Tomasz skacze naprawdę bardzo dobrze i troszkę miał pecha, bo dostał plus 1-1 za wiatr. Na tej skoczni tym bardziej było czuć to po prostu później w końcówce, czy się odleci, czy nie odleci. No ale stanęły znów dwa Red Bulle na podium, więc to na pewno dla Austriaków jest kolejny niesamowity sukces. No, jakby nie było, są najlepsi w tym momencie. Norwegowie w zasadzie myślę, że skakali dobrze, ale te pierwsze serie im troszkę pomógł wiatr i w drugiej serii już tak nie skoczyli.
Adamie, rok temu w konkursie Pucharu Świata tu się wspaniałą szarżą popisałeś 17 na drugie miejsce. No cóż, dziś niestety się nie udało.
No też tak <laughs> chciałem na pewno. Nie, ja myślę, że trochę pecha w pierwszej serii miałem i spóźniłem, okropnie spóźniłem ten skok i gdy się już tak spóźni, ciężko jest później tam odlecieć i przy wietrze tylnym tym bardziej, więc no w drugiej serii musiałem postawić wszystko na jedną kartę i o mało się nie przewróciłem tak jak Kamil, bo naprawdę bardzo szkoda, bo kurczę, mógł naprawdę dobry wynik zrobić. No ale to jest sport i tak po prostu bywa, więc dlatego no trzeba głowę podnieść do góry i iść dalej.
Ale przypominamy tobie o tym brązowym medalu na normalnej skoczni. Adamie, takiego dorobku na Mistrzostwach Świata nie ma żaden skoczek w historii.
No ja się strasznie cieszę, że praca ta, którą wykonałem przez całe lato, to ta wytrwałość spowodowała, że znów walczyłem. No, na treningach byłem tutaj bardzo dobry, na dużej skoczni również. Na zawodach nie wyszło. No tak jak mówiłem wcześniej, to jest sport i nie zawsze się jest tak, jakby się chciało.
Adamie, czy był to twój ostatni indywidualny konkurs na Mistrzostwach Świata w karierze?
No niestety tak, niestety tak. No, ta decyzja już zapadła w zasadzie bardzo dawno temu, ale no, nie chciałem mówić dlatego, że ja przygotowywałem się do tych Mistrzostw Świata. Nie chciałem mieć spokój, chciałem bez żadnego takiego szumu dotrwać do tego Oslo. Więc dlatego no, teraz mogę oficjalnie powiedzieć, że to były moje ostatnie Mistrzostwa Świata.
3 marca 2011 roku, Adamie, długo czekałeś, żeby tę decyzję ogłosić, a kiedy ją podjąłeś tak naprawdę?
Szczerze mówiąc, podjąłem już ją przed Vancouver, dlatego że tam do Zakopanego bardzo dużo przyjechało dziennikarzy, którzy w zasadzie już myśleli, że to jest moje ostatnie Zakopane i tam troszkę ich rozczarowałem, bo <laughs> powiedziałem, że jeszcze w Oslo będę skakał.
Ale no, wiedziałem doskonale, ile pracy kosztowało mnie przygotowanie do Vancouver, tym bardziej teraz do Oslo. Więc ta decyzja gdzieś tam była i widzę, że jakieś, nie wiem, ktoś jest, chyba ma wtyki u Boga, że gdzieś to tam wyczytał chyba w moich myślach, że się do tego przygotowywuję. Ale myślę, że ta moja kariera była tak bogata i tak bujna, że ja z wielką świadomością podjąłem tę decyzję i myślę, że też dlatego, że zawsze moim marzeniem było, żeby zakończyć wtedy, jak będę w formie.
Adamie, czy masz świadomość, że w tym momencie w polskich domach zapadła zapewne grobowa cisza?
Ja myślę, że tak, no. <laughs> Ja wiem, parę razy czytałem różne wywiady, dlatego że prasa już coś tam donosiła, jakieś spekulacje były na ten temat, więc myślę, że wszyscy się chyba domyślali, tylko no czekali na tę moją decyzję, dlatego że nie wiem dlaczego, nie lubię czegoś takiego, jak ktoś spekuluje i ktoś wybiega przed tego, kto po prostu chce coś powiedzieć. I dlatego ja tym bardziej podkręcałem to, że po Mistrzostwach Świata ogłoszę. I ta decyzja już była dużo, dużo wcześniej podjęta, że po dużej skoczni w Oslo po prostu ogłoszę tę decyzję.
Faktycznie wiele osób się spodziewało tej decyzji, ale co innego spodziewać się, co innego, Adamie, to usłyszeć. Zapewne teraz dużo osób zadaje sobie pytanie, no i co będzie dalej? Jak to tak bez Adama Małysza na skoczniach?
<laughs> Ja wiem, ja też bardzo, bardzo, bardzo często zastanawiałem się, jak to będzie, co będę robił. Mam na pewno mnóstwo propozycji, mam różne rzeczy, które mógłbym robić, więc na pewno myślę, że do połowy kwietnia będę się zastanawiał, żeby trochę odpocząć, co dalej, a później podejmę decyzję i na pewno wszyscy o tym będą wiedzieć, bo trudno, żebym nie powiedział i kibicom, i dziennikarzom. Także ja myślę, że 26 marca konkurs Skok do celu, który będzie w Zakopanem.
Na który zapraszamy do Telewizji Polskiej.
Zapraszamy bardzo serdecznie i pod skocznię, i do Telewizji Polskiej, bo tam będzie można oglądać na skoczni po raz ostatni Adama Małysza i myślę, że dużo, dużo wspaniałych skoczków, tych, którzy są niesamowici w Pucharze Świata, bo zostali zaproszeni i mam nadzieję, że przyjadą.
Adamie, kibice chyba już wiedzą, bo ci chóralne 100 lat zaśpiewali. Łezka się wokół kręci.
No dokładnie, no na pewno jest trudno opuszczać takich kibiców, no bo to jest ciężka praca, to są na pewno niesamowite emocje i wspieranie przez nich, bo oni zawsze byli, nawet jak było dobrze, jak było źle, więc za to im chwała, za to im zawsze dziękuję, do końca życia będę wdzięczny.
Na pewno setki myśli krąży ci po głowie, ale co czujesz tak w głębi serca w tym momencie?
No z jednej strony taką ulgę, z drugiej strony duży smutek. Duży smutek na pewno, bo to jest ciężka decyzja. Mimo to, że podjęło się już ją tak dawno temu, to każde takie ogłoszenie to jest bardzo ciężkie i powiem szczerze, że z jednej strony kamień z serca mi spadł, bo było mi bardzo ciężko przekazać to na pewno kibicom, przekazać to mediom. No, wy w zasadzie wiecie jako pierwsi, do tej pory były tylko spekulacje.
Adamie, miałeś wspaniałą karierę, o czym sam wspomniałeś. 10 medali Mistrzostw Świata, ale jeszcze jedno chciałbym podkreślić. Byłeś wzorem również poza skocznią. Nie miałeś żadnych właściwie wrogów w środowisku. Wszyscy darzyli ciebie szacunkiem, a to jest sztuka być na szczycie przez tyle lat i mieć tylu przyjaciół właśnie w tej twojej społeczności skoków narciarskich.
No, myślę, że tam by się zawsze jakiś wróg znalazł, <laughs> który nie lubi skoków narciarskich, który no, nie lubi może mojej skromności, mojej osobowości, także są tacy ludzie na pewno, ale też im chwała za to, bo są i dobrzy ludzie i ci, którzy nie zawsze się im coś podoba i powinni mieć swoją opinię, swoje słowo, bo szczerość jest bardzo ważna.
Oj tam, oj tam. Adamie, czyli na koniec powtórzmy raz jeszcze. 3 marca 2011 roku i to jest ten dzień, to jest ten moment, który niestety musiał przyjść.
Musiał przyjść, na pewno musiał przyjść, ale tak jak mówię, do końca sezonu będę skakał i 26 marca zapraszamy do Zakopanego na podsumowanie tego, co było w mojej karierze. Myślę na super zabawę, no bo to jest na pewno ciężka chwila do mnie, ale również i dla kibiców, dla rodziny przede wszystkim, która mnie strasznie wspierała i to była na pewno też bardzo ciężka decyzja również dla mojej najbliższej, dla mojej żony, dla córki, dla całej rodziny, która przez całą tę moją karierę mnie wspierała i towarzyszyła mi. Mimo to, że bardzo często, często było to no, wielkim wyrzeczeniem, jeśli chodzi o rodzinę i musieli naprawdę wiele znosić. I to nie tylko tego, że mnie nie było w domu, ciężkiej mojej pracy, ale i często również humorków, które gdzieś tam na pewno miałem i za to mogę tylko przeprosić i powiedzieć, że cieszę się bardzo, że żona wytrwała ze mną na pewno do końca, bo to jest bardzo ważne, bo to jest trudne na pewno wytrzymać ze sportowcem, który z jednej strony jest uwielbiany przez ludzi, ale który na pewno jest ciężki również w współżyciu, bo to jest tak, że się przyjeżdża do domu i często jeszcze się pokłóci, jest się 3 dni, pokłóci się i ciężko jest wyjeżdżać, ale myślę, że ja zawsze powtarzałem, że ja z Izą jesteśmy naprawdę bardzo normalną rodziną i często się kłócimy, często się godzimy, ale na pewno nie sztuką jest się pokłócić, ale sztuką jest się pogodzić, więc dlatego trwamy w małżeństwie już 13 lat i chwała Bogu za to.
Adam Małysz, dziękuję małżonce. My, Adamie, tobie dziękujemy za te wspaniałe lata. Będziemy jeszcze o tym w Planicy, w Zakopanem wielokrotnie rozmawiać.
No to jest prawda, proszę Państwa. Adam Małysz zakończył karierę. Dziękuję Ci, Adamie. Przenosimy się do Włodzimierza Szaranowicza, któremu pewnie również trudno przyjąć ten smutny fakt do wiadomości.
Na pewno tak, zwłaszcza tyle lat się towarzyszyło Adamowi. Z drugiej strony chyba zawsze przychodzi moment, trzeba się pożegnać. Myślę, że z tej rozmowy, no jak Państwo słyszeli, jedna wspaniała cecha, takie utrzymywanie wielkości, by to wszystko wyglądało na codzienność, przyzwyczaił nas do tego, że potrafi robić rzeczy wielkie, nie akcentując też przy okazji swojej postaci. Wielki człowiek polskiego sportu kończy karierę, ale jeszcze mamy drużynówkę, mamy Planicę i mamy jeszcze to pożegnanie w Zakopanem, gdzie będzie wielki festyn godny Adama Małysza, mam nadzieję. Proszę Państwa, przypominam, Gregor Schlierenzauer zwycięzcą, Thomas Morgenstern na drugim miejscu wicemistrzem świata, Simon Ammann brązowy medalista, a Adam Małysz na miejscu 11, na 19 Kamil Stoch. Dziękuję za uwagę, żegna się Włodzimierz Szaranowicz, oddaję głos do studia Maciejowi Kurzajewskiemu.